Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye i zapraszam na kolejny odcinek chińskiej bety osiem trzy. E, tym razem będzie to T trzydzieści cztery jeden, chciałem powiedzieć W Z. Bardzo mi się ten czołg spodobał, ten light tank. E, to jest medium, mm, tylko zobaczymy, gdzie on jest na liście. Tutaj. Potem jest T trzydzieści cztery dwa i W Z K. Okej. E, tysiąc pięćdziesiąt punktów życia. Nie jest to dużo w porównaniu do Pantery na przykład, która ma tysiąc dwieście siedemdziesiąt. Jakoś tak. Mm, czterysta osiemdziesiąt koni, pięćdziesiąt speed limit. E, prędkość obrotu łączona osiemdziesiąt sześć. E, pancerz z przodu sześćdziesiąt nachylony może być. E, sto siedemdziesiąt na wieży, więc to będzie dobre do cooldowna. Mm, trzysta siedemdziesiąt zasięgu widzenia, siedemset pięćdziesiąt radiowy. O, działo widzę, w ogóle nie ma celności, ale za to sto siedemdziesiąt pięć, e, o penetracji i dwieście pięćdziesiąt obrażeń. Kompletnie nie wiem, co się, czego się spodziewać po tym czołgu, bo nie jeździłem nim ani razu, więc to będzie dla mnie nowość. Okej, zaraz przejdziemy do bitwy. Jej. Okej, pierwsza bitwa na T trzydzieści cztery jeden. Hmm. Pierwsze wrażenie. Zobaczymy, jak będzie zjeżdżał z górki. Póki co nie jest tak mobilny jak light tank, no ale to oczywiste. A, całkiem może być, szybko jeździ. Oj, działo się rozjeżdża, ta celność będzie na pewno denerwująca. Mm, widzę, że przeciwnik też jedzie chyba pod górę. Dobrze, większość się tam spotka. Uhuhu. Dużo skautów w drużynie, jest to Prochorowka standard. Hmm. No dobra, podjedziemy pod górkę i zobaczymy, co tam nas czeka. Dziwny jest ten czołg, nie wiem. Czy on może obniżać trochę działo? Odrobinę, ale nie za dużo. To jest naprawdę mało. Praktycznie nic, no ale trudno. O, jest Chaffee. A dobrze, Chaffee nam tu wyspotuje całą górkę zaraz jak podjedzie. A my spróbujemy coś zrobić. Czy on chce podjechać dalej? Wątpię. Już kapują nam bazę, wow. Niezbyt dobry początek. Okej, górka jest nasza.
Bardzo długo celuje to działo, chyba dwa przecinek dziewięć. Standardowe jest dwa przecinek trzy. Mm, ale obrażenia spore. Zobaczymy, czy odbijemy strzał od... O, odbijemy. Pancerz się sprawdza. No, obrażenia będą fajne na tym czołgu. Już to czuję. I S dwa. E, czołg ciężki, który będzie w odcinku następnym. Długie celowanie. To będzie bardziej taki met, e, stacjonarny. Jedyne co, będzie mógł gdzieś szybko podjechać, ale później faktycznie trzeba będzie długo celować. O. Widzę go? Nie widzę. Co ja patrzę? On mnie pewnie widzi. A tutaj mam już załogę na sto procent. Ym, chyba idzie pierwszy perk w naprawę. Ale mam aż zero procent tej naprawy, więc, e, nie jest to za bardzo przydatne. Okej, drugiego I S A dwa spróbujemy zdjąć. Spore obrażenia naprawdę na tym dziale, to mi się podoba. No w ogóle Chińczycy, e, chińskie medy mają, e, bardzo duże obrażenia. Lighty też, e, mają duże obrażenia. Mm, nie wiem jak z modułami. Wiem, że na tych W Z-ach, e, bardzo często padają moduły. O, ładnie ominięty strzał od I S A. U, tamta druga strona nam pada. Naprawdę jeden życia musiało mu zostać. E, czy Su osiem pojechał się utopić, czy on jest tutaj gdzieś na wyspie? Jest tutaj na wyspie. dwieście trzynaście. Zramujemy cię, kolego. Chociaż po co mam życie tracić? O, tak lepiej. Jej. Mm, wyjedziemy stąd, tak żebyśmy się tylko nie utopili. Mm, póki co dwa fragi. Med zapowiada się dobrze jak na siódemkę, bo teraz robiłem bodajże podsumowanie siódemek. K V trzynaście jeszcze nie nakręciłem. Ale ten, jakbym miał go gdzieś dopasować tak po jednej bitwie. E, w ogóle jak oglądacie te filmy, to jest bardzo subiektywne zdanie moje na ten temat. To nie jest, nie są jeszcze czołgi ograne przeze mnie, więc nie mogę mieć, e, jakiegoś... Mm, uu, fajny strzał. Może z tą celnością nie jest aż tak źle. Że nie mam jakiegoś wysublimowanego zdania na ten temat.
To jest moja pierwsza bitwa na tym czołgu. Dobra, S U sto dwadzieścia dwa powinniśmy złapać. Tylko nie wiem, gdzie on jest. Gorzej z tym A piętnaście A. On ma naprawdę mocny pancerz. Nie wiem, czemu tamta strona pada nam jak muchy. Wow, wow, wow. Mm, no tak, jednak celność e, się ujawnia. To zła. Ała. Ile ty, chłopie, ładujesz? No i całkiem szybki jest. O, się palę. A i się odbiłem, niemożliwe. Wow, sto siedemdziesiąt penetracji to nie przechodzi? No to jestem zdziwiony. Wow. Nice one. Przegramy tą bitwę. Kurde, się nie zapowiadała. No trudno. E, dobra, wrócę do was, jak będę w garażu. Okej, niestety przegrana. Mm, osiemset siedemdziesiąt X P i przegrana. Całkiem nieźle. Snajper przy okazji. E, dwa tysiące osiemset damage'a. Całkiem sporo jak na meda. Tylko niestety sfailowałem z tym T D-kiem na końcu strasznie. E, niestety od złej strony flankowanie i później to nie przebicie dwa razy. Fail. Mm. Nie wiem, przejadę się jeszcze jedną bitwę, bo jestem ciekaw tego czołgu. Zaraz do was wracam. Jej. Okej, druga bitwa na Dragon Age. Standard. Na pewno wszyscy tak samo jak ja kochacie tą mapę. Mm, znowu siódemki. Ostatnią grę praktycznie wygrał im A T piętnaście A, bo od przodu nie idzie go przebić na siódemkach. Nawet z premium ammo mam problemy czasami. Mm, fajnie, jesteśmy tylko jednym czołgiem, który jedzie na środek. Okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może nikt nie pojedzie do wioski, to by było w sumie spoko. Będziemy tutaj flankować. Dużo T D ków mają, to mi się nie podoba. O, jest pierwszy. Mm, artyleria jest ok, czyli musimy się chować. A, dobra, już pewnie do mnie celują. Hmm. Jest drugi. To będzie w następnym odcinku, jak mi starczy sił, bo jestem już trochę śpiący, ale... Jest i dwójka. A, spudłowałem, nie wiem, jak to było możliwe. A, i z drugi po nas jedzie.
O, ładnie go zawinęło. Jedziemy od razu na jego plecy. O. I do tyłu. Oj, niestety on wie jak grać. Mm, niepodpalony? O, szkoda. Może ktoś mi pomoże. O właśnie. Very appreciated, thank you. Mm, o Jezu. Wolno się to obraca trochę, chociaż trochę mobilności mu jednak brakuje. Chociaż jestem przyzwyczajony chyba już do tych light tanków. Nie, może być naprawdę fajny med. Jak na siódemkę i te medy, które mamy dostępne na rynku, oprócz T dwadzieścia i Pantery, który i tak jest snajperskim medem, czyli nie medem, to ten będzie, wydaje mi się, dobry. Dobre działo, pancerz, a taki, ble. Ale zawsze coś. No i mało życia. Jednak od Pantery to dwa strzały więcej chyba możemy przyjąć. Co nam kapuje bazę? To będzie T pięćdziesiąt dwa, ja się po niego będę musiał wracać, to się wnerwię. Chyba jednak tak. No dobra, idziemy bronić. Na chybcika. Zjeżdżamy szybciutko. Tok dwa, nie wiem. Blokada drogowa się zatkał gdzieś. Mam nadzieję, że oni też zresetują, bo nienawidzę na beta teście kapować bazy. Nie ma to najmniejszego sensu. Dobra, wycelujemy spokojnie. Jest ważny strzał. Enemy is hit, dziękuję. A teraz możemy cię już gonić. Haha! Ło, dobre ramowanie. Z czym ty jeździsz? Ale na pewno nie takie działo zakłada się na T pięćdziesiąt dwa. O, czyżby koniec bitwy? So sad. Tamta była lepsza. Więcej obrażeń chyba. Ale mniej więcej będziecie wiedzieć, jak ten czołg, y, się sprawuje. Mam nadzieję. Dobra, zaraz nas przeteleportuję do garażu, chociaż długo to trochę trwa. I zium, zium, zium. Zobaczymy. tysiąc osiemset pięćdziesiąt expa. Jesteśmy znowu na samej górze. tysiąc pięćset obrażeń, nie tak dobrze jak w ostatniej bitwie. dwadzieścia jeden tysięcy na plus.
A, całkiem dobrze. Okej, w następnym odcinku I S dwa. E, czołg ciężki siódmego poziomu, już wam go pokażę. Tak oto wygląda. I S drugi. Już się z nim mierzyliśmy chyba dwa razy. A teraz będziemy nim grać. Okej. E, kończę ten odcinek i zaczynam za chwilę następny. Także dzięki za oglądanie i widzimy się już, e, tak, w następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Jej!